Wi-Fi tam nie pokonam. Nie wiem, czy mi się to uda. No, wyciągnij rękę. Gdzie ta ręka? No.
Tyle razy słyszeliśmy, że Pan Bóg kocha każdego człowieka potężną i bardzo osobistą miłością. A jednocześnie, czy ta miłość oznacza, że kocha wszystkich porówno? Dzisiaj tym się zajmiemy wobec słów, które słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Najpierw, jak co dzień, idziemy do Jezusa. Jezu, przychodzimy do Ciebie, prosząc o pokój na świecie. Przychodzimy do Ciebie, dziękując za dar życia. Przychodzimy do Ciebie, przedstawiając Tobie prośby zmartwienia i radości. Przychodzimy do Ciebie, by powierzyć Ci kolejny dzień naszego życia, by prosić o wstawiennictwo także tych wszystkich, którzy za nami się modlą, Twoją Matkę Maryję, aniołów, archaniołów i świętych. Daj nam dzisiaj wypełnić wszystko to, co Ty chcesz, abyśmy uczynili. U błogosławionego Honorata Koźmińskiego czytamy: uczyniliśmy dotąd słowy, zacznijmy teraz nauczać przykładami. Daj nam, Jezu, dokładnie to uczynić. Po 6 dniach Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana, zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, dzisiaj mamy Ewangelię o przemienieniu. Bardzo ciekawy fragment, bardzo dużo wątków, zagadek, można tak powiedzieć, i gdybyśmy chcieli ten fragment interpretować i dotykać każdego szczegółu, to nie wystarczyłoby nam pewnie godziny, bo przecież na ten fragment napisano wiele książek o przemienieniu Pana Jezusa. Więc czym chcemy się zająć? No właśnie tym, czego dotknęliśmy we wstępie dzisiejszego naszego materiału. Czy sprawiedliwie to oznacza równo? No nie. Dlaczego? Ano dlatego, że zobaczcie, w innym fragmencie widzimy, jak Pan dzieli swoje dary. Jednemu daje 5 talentów, innemu 3 talenta, a innemu 1 talent. Czy też jeśli chodzi o miny. Te wszystkie rzeczy, które czytamy w Ewangelii o pewnego rodzaju gradacji, o pewnego rodzaju rozróżnieniu są dla nas także podpowiedzią. Ktoś powie, a dlaczego ksiądz nawiązuje do talentów, do min w kontekście dzisiejszej Ewangelii? No właśnie dlatego, że kiedy słyszymy, a to nie jest pierwszy fragment, który mówi nam o tym, że Jezus wybiera z tej dwunastki szczególnych trzech uczniów, w tym wypadku jest to Piotr, Jakub i Jan, i zabiera ich osobno na górę wysoką. Nie jest to jedyny, bo kiedy na przykład otworzymy Ewangelię Świętego Marka, rozdział 5, werset 37, to mamy bardzo podobną sytuację. Tych trzech wybranych jest jakby na osobną misję wobec wszystkich innych. I tutaj widzimy mądrość Pana Boga. Ktoś powie, jak to? Zobaczcie, że gdy ktoś ma zdolności i są to ogromne zdolności, którymi może się posługiwać w codziennym życiu, to ten człowiek tak naprawdę jest zaproszony do czasem jakiejś większej pracy, aktywności, dzieła, do czegoś, czego inny by zwyczajnie nie podjął ani nie zrobił. I odwrotnie, ten, który jest mniej obdarowany, wcale nie oznacza, że jest mniej ukochany przez Pana Boga. Po prostu jest obdarowany na tyle, na ile będzie mógł ten swój talent rozwinąć, aby oddać chwałę Panu Bogu. To jest to, co jest piękne w Panu Bogu. I nawet jeżeli dotyka nas to i boli nas to, że sprawiedliwie to nie oznacza równo, to tak wczytujemy się i tak możemy odnaleźć te konkretne przesłania nie tylko w Nowym, ale także w Starym Testamencie. Zobaczcie, kiedy weźmiemy Biblię do ręki i zobaczymy na Józefa Egipskiego, to jego bracia zazdrościli mu tego, co miał on, a czego nie mieli oni, z czego wynikły bardzo wielkie konsekwencje w postaci wrzucenia go do cysterny, potem sprzedania go tym, którzy pielgrzymowali w tamtych miejscach. Ale w ostatecznym rozrachunku to wszystko, co było, można powiedzieć, jakimś wielkim nieporozumieniem, jakąś wielką słabością braci, obróciło się na chwałę Bożą i na chwałę także tej rodziny. Mówię chwałę w kontekście zadziałania Boga w ich życiu, bo to tak chyba byłoby trzeba bardziej konkretnie podpowiedzieć. No i teraz ktoś powie, co to dla nas oznacza wobec tego wszystkiego, co dzisiaj usłyszeliśmy. Kochana siostro, drogi bracie, ciebie Jezus nie będzie rozliczał za to, czego nie masz, czego nie umiesz, czego nie potrafisz.
Nie będzie ciebie rozliczał za rzeczy, które ciebie przerastają i których nigdy nie dosięgniesz. Ale to nie oznacza wcale, że słuchając tych słów, ty masz nagle przestać się rozwijać. To wcale nie oznacza, że nie masz, jak to się często mówi, podnosić poprzeczki, zarówno w życiu duchowym, jak i w innych sferach, swoich sferach, w kontekście, nie wiem, porządkowania sprawy finansów, porządkowania innych sfer twojego życia. Ty masz się rozwijać, bo rozwój jest wpisany jako zadanie wynikające z miłości Pana Boga. To jest normalne, że potrzebujemy czytać, studiować, że potrzebujemy podejmować kolejne kroki, bo kiedy my podejmujemy to wobec Pana Boga, to tak naprawdę odpowiadamy na Jego miłość. Każde przygotowane kazanie to jest odpowiedź na Jego miłość. Każde przygotowanie wyjazdu ojca dla rodziny i dzieci to jest odpowiadanie na Jego miłość. Ileż możemy tutaj najróżniejszych rzeczy zmieścić i o jak wielkiej ilości rzeczy możemy w tym kontekście, który dzisiaj rozważamy, powiedzieć. Więc nie unikajmy tego stwierdzenia, że sprawiedliwie wcale nie oznacza porówno. Dobry ojciec, dobra matka, widząc, jak rozwijają się dzieci, będzie widział, będzie matka widziała, jakie metody zastosować do konkretnych dzieci. Dlaczego? No bo będzie widziała, czego to dziecko najbardziej w tym momencie potrzebuje. I zobaczy, że dla jednego dziecka musi ustanowić jakieś konkretne wymagania dlatego, żeby to dziecko się rozwijało, a w innym wypadku tych wymagań będzie mogło być mniej, by rzeczywiście ten rozwój następował. Taka jest kolej rzeczy. Tego uczy nas Bóg przez dzisiejszą Ewangelię, wychowując nas i pragnąc, aby rzeczywiście człowiek wzrastał. Powiedziałem wam w jednym z komentarzy pod filmikiem, nadal nie mogę, nie mam błogosławieństwa na czytanie komentarzy na Facebooku, ale <laughs> na YouTubie to błogosławieństwo jest. Wiem, to trochę dziwnie brzmi i dziwnie wygląda. No ale zostawiam to, że wobec sytuacji, w której znalazłem się, musiałem uczyć się podnosić poprzeczkę w życiu duchowym. Nadal się uczę każdego dnia. To nie jest tak, że zatrzymałem się, czy nie chcę iść coraz bardziej za Panem Jezusem. Ale mówiłem to w kontekście zakazu, który kiedyś dostałem od jednego z księży biskupów. Nie było to w tej diecezji. Ktoś, słuchajcie, napisał bardzo niesprawiedliwy, wymyślony artykuł na mój temat. Było to straszne doświadczenie, ponieważ kiedy spotkałem się z biskupem, ksiądz biskup nie uwierzył mi, że to nie jest prawda, no i podjął decyzję taką, która konsekwencje miała ogromnie trudne dla mnie. Mianowicie dostałem zakaz mówienia, kazań, publikowania, występowania w radio, w telewizji. Cała, nie chcę tutaj jeszcze więcej opisywać, cała machina się uruchomiła. Ja jedynie co mogłem powiedzieć, to że naprawdę nie zrobiłem tego, o co on posądza mnie autor tego artykułu i co tak naprawdę uderzało w Kościół. Oczywiście z czasem wydało się, że autor tego artykułu wymyślił całą fabułę, żeby zwyczajnie oczernić i ośmieszyć Kościół, a dokładnie dwóch biskupów. No ale wszystko to skupiło się na mnie, dlatego że moje nazwisko było w tym wszystkim użyte jako kogoś, kto jest pokrzywdzony i został tak przedstawiony, aby to uderzenie rzeczywiście poszło w księży biskupów. I pamiętam, że nie było mi łatwo wcale. Zastanawiałem się, co będzie z moim proboszczem, wobec tego, że ja w tym momencie nie mogę głosić, kiedy na tylu różnych frontach, krótko mówiąc, działam, pokazując Pana Jezusa. Jedyne, co mogłem, to odprawiać cichą mszę świętą i siedzieć w konfesjonale. I pomyślałem sobie, Panie Jezu, przecież Ty w tym jesteś. Przecież Ty tak naprawdę, nawet jeżeli to jest niesprawiedliwy wyrok wobec mnie, to tak naprawdę Ty za tym stoisz. To nie jest tak, że Ty o mnie zapomniałeś w tym momencie, nawet jeżeli takie myśli przychodzą mi do głowy. Nawet jeżeli przychodzą mi myśli takie, że zły duch podpowiedział księdzu biskupowi takie rozwiązanie. Nawet jeżeli chcę ocenić mojego biskupa, to jeżeli ja będę posłuszny w tym momencie, to Ty zwyciężysz. Słuchajcie, nie było to łatwe doświadczenie, tak jak powiedziałem, ale było ono niesamowicie piękne. To nie było jedyne doświadczenie w moim życiu. W takiej odsłonie, można powiedzieć, zupełnie czegoś innego, czego moi koledzy na przykład z roku nigdy nie przeżyli, a przynajmniej nic takiego nie wiem. Ale pamiętam, kiedy ksiądz biskup zadzwonił do mnie i mówi: ksiądz Rafale, przepraszam, ma ksiądz te wszystkie zakazy zdjęte, artykuł był nieprawdziwy, może ksiądz głosić, może ksiądz występować, może ksiądz zwyczajnie sprawować te wszystkie funkcje, jakie ksiądz sprawuje. Pomyślałem sobie, Panie Boże, dziękuję Ci za to, że dałeś mi przejść tę próbę. Dziękuję Ci.
Po co Ci to pokazuję? Bóg szuka sposobów na nas, bardzo indywidualnych. Do Maryi, kiedy przyszedł anioł, to ona, chociaż nie wszystko rozumiała, jak czytamy w Ewangelii, to przyjmując to, rozważała, zachowując w swoim sercu. Uczmy się dzisiaj w sobotę od niej właśnie tego. I może dzisiaj, modląc się dalej za naszych wschodnich sąsiadów, pomyślmy o tych wszystkich ludziach, którzy zadali nam ból, bo my też zadaliśmy ból, bardzo często nieświadomie. I niech nasze modlitwy w komentarzach będą właśnie za tych, których w jakikolwiek sposób skrzywdziliśmy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do jutra, kochani.